Wiesz?
O! Szybko.
No. A tam kto tam sobie ładnie na drzewku wisi?
My arms is gonna fall off.
Speak! Don't cry, boy. Speak about your gang.
<laughs> I can't.
Boy.
Whoa, hold your horses there. It seems the cat has got our friend here's tongue. I was thinking Mr. Williamson could have a word.
You ready to talk, boy?
I told you, mister. I told all of you. I don't know nothing, okay? They ain't no friends of mine. I just been riding with them for a while.
Horse shit! You see, we heard that part, so how about you tell the truth? Dutch, what do you want me to do?
Hurt him, so the next time he opens his mouth, it is to tell us what is going on. Ah, who am I kidding? One of O'Driscoll's boys couldn't open his mouth, but he'd tell a lie. Screw it. Let's just have some fun. Geld him.
Oh, yeah!
What's he doing? Where's he going?
Oh, don't worry. You're only balls, boy. Just gonna cause you trouble. <laughs> You know, in Imperial Rome, eunuchs was among the happiest and most loyal of courtiers.
No, you kidding me, right?
Of course.
You sick bastards! Oh, what do you want from me?
Well, you are gonna talk. The only question is now or after we got these little fellers off.
Okay, listen. I know where O'Driscoll's holed up, and you're right. He don't like you any more than you like him. He's at Six Point Cabin. I'll take you there. Serious, I don't like him. I mean, I like him even less than I like you, no offense.
Oh, none taken.
Okay then, partner. Why don't you take a few of us up there right now? I got this, Dutch. Should be fun. All right, you. Come on. Let's go.
Siema, Rokime. <laughs> Wykastowanie. Kurna.
I ain't no O'Driscoll.
Znaczy dobry motyw, bo w sposób się ten, jak są rozgrzane, to się nie wykrwawi, także wiesz, nie zginie faktycznie.
Będą mogli go dalej przesłuchać.
Where we heading?
Up into the hills behind Valentine.
Ale damn.
I'll show you.
Ciekawa metoda.
No.
Nie, nie ciekawa.
Wiesz, ciekawa dla torturującego.
Z perspektywy osoby <laughs> oglądającej lub tam siedzącej.
Dobra. Tak z perspektywy osoby, która nie posiada takich narządów, jest ciekawa.
No spoko, nie chciałbym, żeby ktoś w ramach przesłuchania pozbawił mnie genitaliów.
W sumie ciebie by trzeba było.
Nie trzeba.
Nie.
Sharing saddle with an
Nie, nie trzeba.
<laughs>
Who'd have thought?
Spoko was. <laughs>
Ale co przyznać, sposób przestraszenia ciekawy.
No.
Damn.
Bardzo.
You smell like one too.
Znaczy rozgrzane pręty albo coś, to często były używane rzeczy na przykład.
Ale to były szczypce przecież.
No.
Ten, nawet nie szczypce, tylko
No.
You got throwing knives in your saddlebags.
siekarz, tak się to mówiło?
Dutch said that you might...
To co tam było?
I was asked to give you that.
To się używa do, wiesz, jak na przykład masz kajdany, nie?
You won't be the first person to telling you about it.
I do jakby rozrywania tych kajdan.
Nie obcęgi.
Instead of
Tylko to jest...
Znaczy to
Obcęgi.
Nie, obcęgi są małe.
wygląda jak obcęgi, tylko to jest co innego.
Inaczej to się nazywa.
Goddamn favorite idea.
Ja wiem, co to jest.
Hey,
No.
Mamy to.
if I got my bearings, it's over here.
Nazywa...
Oni chyba to nas powiedzieli, tylko że ja skupiłem się na rozmowie z wami i nie czytałem dialogów.
I know this country. Take this track up through the rocks.
One się jakoś profesjonalnie nazywają, to są...
How you holding up? Fine. Still ain't fine, but I'm fine.
A, nożyce do metalu to wiadomo, ale to się specjalnie jakoś też nazywa.
Damn well should be after all that bed rest. Hey, all right. Abigail wouldn't let me up.
No.
You know her. She won't be reasoned with.
Co tam, Luki, u ciebie?
Well, when you was having a failure of reason and hiding behind your woman, we were getting shot.
Szczerze, powinni tutaj dawać napisy, kto co mówi.
And I'd do the same for you if you was in a bad way.
No, byłoby spoko.
I hope so.
Zobaczę, czy nie ma w ustawieniach. Ustawienia. Sterowanie, ekran ogólne.
A.
Automatyczny zapis, kilogram, 0, 0, dźwięk. Bo to czasami... No właśnie, dialogi dam głośniej, muzykę dam trochę ciszej i efekty. Dialogi zawsze to wiadomo.
No.
Priorytet. Usłyszeć wszystko. Tryb dla daltonistów. Efekt rozświetlenia ekranu informujący o udanym zabójstwie będzie widoczny. Schemat interfejsu. Ikony statusu, ilość amunicji, gotówka, napisy. Tylko misja włączone.
Ale mnie barki bolą.
No to co robiłeś?
A nic takiego.
Okej.
Trochę jeździłem na jednym urządzeniu.
Nie wnikam.
O, jest. O, jest właśnie. Osoba mówiąca w napisach.
Nazywa się Orbitect. Orbitect.
A no. Nie lubię.
Na Orbitreku to barki wtedy
Nie przepadam.
But I fear you don't know how to
bolą.
No właśnie.
help anyone.
No, teraz jest.
Except in yourself. You see O'Driscoll?
Można było tak ustawić.
If this is how he treats his friends, imagine what he does to his enemies.
Ostatnio jedyne ćwiczenia na ręce, jak robię, to jest podnoszenie mojego psa oraz wnoszenie i wynoszenie półki z butami do sklepu.
I got an inkling of what y'all do to your enemies when you put those gelding tongs to my parts.
Znaczy, to półka jest dosyć ciężka, także...
Now we go left, road'll take us up and round.
No, ustawiłem, że są napisy, jest imię osoby mówiącej.
Spoko.
No. No to pytaj.
Those are the hills. Head for 'em.
No to jedziemy w wzgórza.
Save your horses, we gotta climb, boys.
Tak jak mówiłem, te krajobrazy to są miejsca, które można dojechać.
You know, you all ain't that different from the O'Driscolls.
What did you just say?
I've been watching you all these weeks, and,
Ja bym chciał, żebyś dojechał do miejsca, gdzie są panowie w kapturach.
You've been tied to a tree. You don't know nothing about this game.
yeah, well, I'd say you don't know much about the O'Driscolls.
Jak będzie misja, to dopiero dojadę.
But maybe I know more about you than you know about them.
Jacy panowie w kapturach? A, ci panowie w kapturach, dobra.
And I know all about them,
KKK.
No.
so...
Nie, już sobie właśnie otworzyłam.
Tell us then, how are we like those mongrel dogs?
Tak, wystarczy...
A co, aż tak lubisz tę organizację?
Law like them. You're out to survive like them.
On jest jej członkiem.
You live rough.
<laughs>
A.
You live hard.
Basta, nie miałeś zdradzać.
Fighting the law, nature.
<laughs>
On ma niedzielę, wiesz, a jak mówi idę do kościoła, to idzie do tego
You're out for yourselves.
This is why you're an O'Driscoll, O'Driscoll.
specjalnego kościoła.
A.
You're out to survive.
Basta!
<laughs>
Cicho!
We're out to live. Free.
Tak.
Colm's a sneak thief and a killer. Dutch is more like a teacher.
Bo jeszcze ktoś uwierzy.
Wiesz, będzie się wpisywało w moje składanie ofiar z ludzi.
Where I've been, you just look the same as all. Okay, now cut left up here.
<laughs>
We go down the hill into the forest.
O kurde. No, idealnie tylko.
Going in quiet.
Tam jest tylko jedna rasa czasami.
Taking them out as we find them.
No dobra.
Właśnie, dam to na chwilę pauzę.
Wiesz, mnie wszystko jedno, kogo składam w ofierze.
Ale nie wiem, czy słyszeliście, że streamerka została zbanowana tylko dlatego, bo źle się odniosła do postaci Abby.
Aha.
No.
To znaczy?
Aha.
No. Nie wiem konkretnie, co powiedziała, bo nie oglądam tego filmiku. Tylko chodziło o to, że wyraziła swoją opinię razem z kolegami na live'ie, co nie? I to, że wyraziła opinię stricte obnażającą Abby, mówiącą, wiesz, ja ją nazwałem ładnie Optimus Prime, a ona trochę inaczej ją tam skrytykowała, to dostała bana na 7 dni.
Step things off.
No co, że to jest kawał chłopa?
If we do, we move quick and hard.
Nie wiem.
We settle this like we know how, okay?
Musiałem to pooglądać filmik, co ona tam gadała, ale nie chciało mi się.
Careful, Morgan.
Okay by me.
Kawał chłopa jest kawał kobiety.
With you, Morgan.
No właśnie.
All right, then.
Through the trees here.
Nie, bo chodzi o to, że ostatnio było dużo prześladowań tej aktorki, nie?
Mm.
No i dużo osób mówi, że The Last of Us 2 to gówno.
We're real close. I believe the horse is the other side of this clearing.
Ghost of Tsushima to the best game in the year.
I'll get my guns off my horse, and I'm ready.
Bo się lepiej sprzedaje nawet niż The Last of Us.
Easy, Bill. Quiet.
Nie wiem, mojej mamie się bardzo podoba.
Tak, ale to wiesz, chodzi o to, że ludzie patrzą, że tam jest trochę propagandy, bardziej wiesz,
Cabin's just the other side of this hill.
Watch your horse.
no domyślę się jakie tematy.
Let's go.
Propagandy.
You gonna get them knives?
I said easy.
Wracam do Ugandy.
No bo ludzie nie są przyzwyczajeni niektórzy do...
Follow me, all right? It ain't far.
No dobra, skupmy się na grze.
We might have shared a horse, but we ain't friends. Remember, I'm watching you every moment.
To jest tak gramy o grach, ale...
I ain't gonna shop you now.
Właśnie miałam mówić, że my dalej rozmawiamy o grach, więc o co ci chodzi?
Come on. It'd be suicide.
You'll die, boy. But you'll lose your balls first.
Nie, wstecz nie, co ja zrobiłam?
Teraz się skupmy na tej pięknej grze.
Just over the ridge.
O, basta.
Okay.
No powiedz mi, że jest brzydka.
Masz droższy ekwipunek w CS-ie niż twój procesor w komputerze.
Cabin's in the clearing down there. There'll be a bunch of fellas <laughs> hiding out there, too.
Are these fellas armed?
Armed, drunk, yep.
Tak, bo wszystko teraz zdrożało. O.
Ile skrzynka kosztuje?
He'll be holed up in his cabin.
Skrzynka nie, skrzynki akurat staniały, co nie?
Passed out.
Do dyszki.
Fine, but he's not.
Hey, over there.
Mhm.
Someone's coming.
Ale wszystkie skiny, wszystkie naklejki, wszystko poszło do góry.
I'm gonna drain it. I'll catch up.
Naklejka jedna twoja poszła 30% do przodu.
So you can tell him yourself.
Ja mam ich dużo, tylko że ukrytych.
If anyone's actually gonna shoot the messenger.
Ja specjalnie wyciągnąłem jedną, żeby być mniej więcej.
Yes, sir. Come on, take it off.
No dobra.
Come on.
Zapomniałem.
Doing about the pisser, Morgan.
Jutro ci wyślę tego.
By the tree.
Let's get closer.
Parówczaka. Bo zapomniałem totalnie o tym, dopiero dziś sobie przypomniałem.
Zrobiłeś porówczaka, super.
Chcę dokończyć go. Tego dziś sobie przypomniałem i trzeba dokończyć.
You, mister.
Holy shite!
Mhm.
Jak mi piksel znów za daleko poleci, no to ciekawie będzie.
What's the plan?
<laughs>
Sooner we get this over with. You're looking to...
You lost
Kurde, tak ich zabiłem po cichu. Ale i tak ta gra... Dobrze, że tutaj mam pełny pasek zdrowia.
What are you hiding out in the woods for?
Ty, fajnie, strzelam drzewa i drzewa dostaję, a nie tylko, że sobie kula, wiesz, przelatuje sobie, nie?
He weren't lying, that little toad.
To są w większości bronie prochowe, to więc...
Ale wiesz, o co mi chodzi.
No.
Patrz na te drzewo, jak dostało kulkę. Jakie ładne efekty.
Colm O'Driscoll, where are you?
Worthless O'Driscoll hides!
Nie, naprawdę ta gra wygląda bajecznie.
A jak tam pozbyli się już klaunów z gry?
Jaki klaunów?
Run away from me.
No z Red Dead Redemption.
A, nie, jeszcze nie.
Ataki klaunów.
Ale zapowiedzieli dużą aktualizację.
Clean 'em out!
Pewnie właśnie usuną te klauny.
Wiesz...
<laughs> Śmieję się, ale Rockstar do tego...
<laughs> Aktualizacja, usuną klauny z gry i wpisu z ludźmi.
Duża aktualizacja. Usuwamy klauny i inne takie elementy, nie?
Ja pierdzielę.
Dobra, ktoś mi wyjaśni, o co chodzi, bo nie jestem na bieżąco.
Bo ludzie, którzy właśnie polubili Red Dead Redemption jak ja teraz, czy nie?
Mhm.
Mają żal do Rockstara, że on nic z tą grą nie robi. Jeśli chodzi o ten multiplayer. Że ciągle pakują kasę w GTA 5, co nie?
Mhm.
A nic nie robią dla tych, co kupili Red Dead Redemption, że multiplayer praktycznie leży i kwiczy.
No.
Wiesz? A gra jest świetna po prostu.
Spoko.
I ludzie chcą równouprawnienia, nie? Traktowania. To, że gra ich trochę mniej niż GTA 5, to nie znaczy, że ich nie gra w ogóle, nie?
No.
Kurde, ile jeszcze ich tam jest?
Give up, O'Driscolls. We got you beat.
Bo jak widzicie ikonkę serduszka, nie? To mam takie zdrowie, że jak te serduszko spadnie do zera, to już po mnie.
Leave 'em. Colm's still here.
Zostaje na hita.
I'm going to check it. Search out here.
Ile trupów.
Make sure we ain't missed anything.
No, fajnie, że można przeszukiwać w ogóle rzeczy. No, animacja trwa tutaj ogromnie długo. Tego niestety. Czemu nie mogę zabrać lekarstwa, skoro mam za dużo? Mogę użyć przynajmniej.
You got supplies, you drunk dead bastard. What you holding, O'Driscoll?
Fajnie, że można sobie grabić przeciwników, zabierać tego, ale no nawet jak się robi te stop klatki, nie? Mimo że konsola już ma swoje lata, nie? To sami przyznajcie, że graficznie ta gra wygląda fenomenalnie.
Mhm.
Pamiętam, że PlayStation praktycznie umiera. Krztusi się już powoli. Wczoraj to się tak spociłem przez to, bo taki gorąc nie szło.
Czekaj, ty... To? Czekaj, ty przez PlayStation?
Tak, bo wiesz, taki upał z niego idzie, nie?
Co ty z nim robisz?
No mam PlayStation na komputerze, nie?
Boże święty, biedne
You all right?
Sure.
PlayStation.
Thank you.
<laughs>
Jak mówię, że gra... Kurwa. Gra nagrzewa konsolę, że mam piekarnik!
Come here!
Bo konsolę mam...
Tak, a ten pad gdzie tam?
No, I didn't. You did. Colm O'Driscoll ain't here!
He was here, I swear! If I was setting you up, I wouldn't have saved your life.
It's a good point, Arthur.
All right, then, go on. Get out of here.
Hey?
I won't kill you.
Yeah, I didn't set you up.
Get lost.
Get lost.
I'm letting you get away now.
Masa jesteś?
Nie jestem, oglądam dialog.
Go on, get out of here.
That's as good as killing me. Out there, without you, Colm O'Driscoll's gonna lose his mind about this.
So?
So I'm one of you now.
Give me a break. All right, then. But I'm warning you.
Oh, hey, I know.
Come on, let's get to camp.
So you got the cash then?
What cash?
Yeah, there's usually some cash in the chimney.
I'll check it. Rest of you boys get to camp quick.
See, Arthur? I ain't so bad.
Hey, Bill. You tell Dutch old Kieran ain't worth killing. Just yet.
Right you are.
Sakra.
No.
Bo jest trochę... A, Jezus Maria, miałam powiedzieć, że u mnie jest duszno, nie wiem, czy u ciebie jest duszno, ale dobra. U mnie jest duszno.
No jest.
No, u mnie to kurno... Nie, jest idealnie.
Mówisz?
Jest, nie. To była ironia. Jakby ktoś mógł powiedzieć, to nawet sarkazm.
No.
No, amunicję uzupełniam.
Ile masz sztuk pada?
Myślisz?
Dwie sztuki pada, co?
A, okej, rozumiem.
Używam jednego pada tylko.
Jeden może być na wierzchu.
Ale o co wam chodzi? Ja to nie czaję was.
Tak, o co wam? Nie, o co mi chyba, co nie? Bo ja to akurat powiedziałem. Spokojnie. Nie.
Masakra. Widać, że mówią tu o mnie. Że to ja jestem zboczony.
<laughs>
Masakra. Jakbym...
No bo jesteś Wasta.
No.
O. Może na dubeltówkę wezmę. Nie. Nie jestem.
Nie jesteś?
Nie.
Na pewno?
No chyba, że ktoś mnie nakręci, to tak.
At least you got something tucked away.
Wow! 6 stówek.
Ja jestem plackiem. Bycie zboczonym to jest chyba część naszej osobowości.
No, to prawda.
Znam jakiegoś artystę, który nie jest? Nie.
<laughs>
Masakra.
Transfer. Jest jakiś.
Nie no, fajne to. Naprawdę. Zajebiste.
PlayStation 4 jest jeszcze ten gładzik, co nie? Taki dotykowy.
Tak. No, misja udana.